aby podziękować Wam za Waszą pracę, poświęcenie i za serce, które wkładacie w naszą edukację i wychowanie. Dziękujemy Wam za to, że jesteście. W imieniu wszystkich uczniów naszego Gimnazjum chciałabym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowia, cierpliwości i niegasnącej pasji, w przekazywaniu nam wiedzy oraz satysfakcji z wykonywanej pracy. Przyjmijcie od nas skromną komitę. <grym> Jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze. Pod tym się widzą młodzień. Młody jest to barman, To też Kto jest dziewczyna? I ja nie wiem. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, noc na co nam te tajemnice? Czy przyjechałaś tu limuzyną? Gdzie twój dom? Gdzie są rodzice? Zawsze mam czekać twojego przyjścia? Na dzikich brzegach jeziora? Może do baru. Byś raz byś przyszła. Chyba tu temu już pora. Zawsze puknie ja. Jak sarna płocha, jak ubiór będziesz w noc ciemną, Zostań się lepiej z, ty, z Zostań się lepiej, oluba, ze mną. Stój, stój, odpowie, hardym łokosie, Pomnę, co rzekł i mój stary, Słonicze dźwięki, mężczyzny głosie, A w sercu liście zamiary. Może bym prośbę przyjęła twoim, Ale czy będziesz mój stary. Co masz mi do zaoferowania? Nie możesz mi wiedzieć, i i piekielne wzywa po tej. przy świętym księżyca błasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj młody, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, spotka go potem kara nie lada i biada jego złej duszy. Dziewczyna rzekła i pędem zbiała. Powadną go mieć w oczy. Bez Panna, to się za. Na mnie wychodzi z jama, z jeziora piękność wypryska. I młodziecowi, co jak słów zamarł, Puszcza zalotnie odzyska. Z winie i z gracją wolno podchodzi, by wnet młodzieńca poruszyć. Dać mu nadzieję, na romans skróci i kokieterią powzruszyć. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój drogi, zanudzi czoła dziewica. Po co wokół świtej źródło błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz głupiej dziewczyny? która cię zwadza w te knie. zawraca głowę, rzuca w tę i może jeszcze się śmieje. Daj się namówić na romans mały, z tym baży się zrelaksujmy. Chodź tu, chodź do mnie śmiało, nie pożałujesz, spróbujmy. I błędnym wzrokiem moc za nią godzi, i wzdycha, i się opiera. każdemu godzin w zawróci, czy co się nie opiera. I powie, głupi. Zaparł się w całym szu brzeg. dziewczyna odsłania i zatrzymuje go biegu. Poznaje że dziewczyna jest bliska. A, to dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga, gdzie moja rada? Wszak to przysięgę naruszy. Ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. Tobie I tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem tłuskać dwą piasną. Sane i twój bar szybko pochłonie i światła piękne zgasną. Młodzieniec wzdraniał się i przepraszam za wszystko szczerze załogą, lecz panna jego litości nie znała, a on nic nie pojmował. Powiem ci, chłopcze, to moja rada, że kto kobietę rozjuszy, niech później jej o litość nie błaga, zdradzonej nic nie wzruszy. Taki więc morał z tej opowieści, że szacun dla kobiet mieć trzeba, bo gdy o tym zapomnieć przyjdzie, to nikt drugiej szansy nie ma. Serdecznie dziękujemy za wszystkie, za bardzo oglądanie nas, za świetne informacje.